Kurier Warszawski, patrz, patrz, zobacz. Zobacz, co tu jest. Zobacz.
W pinballach wyróżniamy trzy epoki technologiczne. Pierwsza mechaniki, lata 20. Później, w latach 30. te mechaniki zostały zelektryfikowane, czyli nastała epoka elektromechaników. A to, co tutaj widzimy, to jest epoka już solid state, czyli elektroniki cyfrowej.
Dzisiaj zapytałam Jowitę o moje relacje z innymi pracownikami w tym muzeum.
Ta karta może oznaczać, że wykonujesz zawód, którego nie powinnaś wykonywać.
Mhm. Nie, nie. <laughs> Nie, akurat social media to jest moje naturalne środowisko.